Like you don't care. Put your ass in the air, put your ass up in the air, put your ass in the air, put your ass up in the air.
Mam jogurcik, to można nagrywać. Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z Fantasy Collection. No i moi drodzy, kolejne dwieście tysięcy przed nami. Na dobrą sprawę półmetek tej serii w tym momencie, tak jest, więc naprawdę trzeba się spiąć i trzeba zacząć trafiać naprawdę konkretne karty. Tym bardziej, że teraz mamy szansę trafić na przykład Varana, Man of the Match czy Draxlera, więc Francja i Niemcy zostałyby zdecydowanie wzmocnione. Ale zanim zaczniemy, jeżeli potrzebujecie coinsów, serdecznie was zapraszam do magic coins kropka p l. Przy kodzie N trzy J macie pięć procent coinsów więcej, no i linki macie w opisie. Na dole, tutaj, zapraszam. Koniec gadania, koniec bajerowania, zaczynamy. Pierwsza paczka z Lacazette na okładce. Raz, dwa, trzy. W pierwszej paczce mamy, mamy Holendra. No nie jest to dobra paczka, nie będę ukrywał. Tym bardziej, że mamy tutaj zaledwie jednego zawodnika, którego no ewentualnie moglibyśmy sobie wykorzystać. No ale z wiadomych przyczyn tak czy siak go sobie nie wykorzystamy. Tutaj chyba każdy wie, o co chodzi i dlaczego. <clears throat> Mieliśmy na Quicksellu sześćset sześćdziesiąt sześć monet. Niedobrze, to jest, to jest jakiś zły znak, taki dosyć no, no nieprzyjemny, nieprzyjemny. I jeżeli mnie moja matematyka nie myli, e, to pomijając fakt, że trafiliśmy Garetha Barre-, Barry'ego, to dzisiaj schodzimy do ośmiuset tysięcy coinsów. Tak jest, tak powinno być. E, więc no już naprawdę tych coinsów coraz bardziej ubywa, patrząc na to, jaki pułap był, że mieliśmy mm, dwa miliony. I teraz tak, co dwusetkę, co dwusetkę walimy co odcinek, no i co dwusetkę walimy na, na odcinek. To, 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 to nie brzmi za dobrze. No i się uciapałem jogurtem na sp- No i wiadomo, jak to teraz wygląda. No nie, mamo, spokojnie, to, to jogurt w kroku, jasne. Kurwa, to jest... Dede. On, on nie, niegdyś naprawdę konkretna legenda futa. Ale te... Chwila, Mane! Ja dopiero teraz ciebie zauważyłem! I Delph na dodatek. No dobra, to są już fajniejsze karty. Ja się tutaj skupiłem po raz kolejny na Brazylijczyków, bo Brazylijczyków to mamy pod dostatkiem zawsze i wszędzie. No i teraz mamy Quicksella aż czterech zawodników. God damn it, to już taki duży Quicksell, taki dosyć spory, rzekłbym. No ale dobra. Kolejna paczka. I spójrzmy, spójrzmy, moi drodzy, co jest w środku. W środku, no, no znowu Brazylijczyk i teraz jest to David Luiz. No naprawdę, gdyby była reprez-, gdybyśmy grali reprezentacją Brazylii, nie wiem, tak w ramach jakiegoś bonusu czy coś takiego, to to by była zdecydowanie najsilniejsza reprezentacja w mojej drużynie. No to jest po prostu, no, no masakra. Ja, ja tego nie pojmuję, jak to jest możliwe, że tyle Brazylijczyków ląduje akurat u mnie, naprawdę. Gdybym chciał pewnie trafiać Brazylijczyków, to bym nie trafił żadnego, a tak to chwila. Jest Nacho Monreal, to jest też bardzo dobry zawodnik, jak najbardziej do reprezentacji Hiszpanii się nam przyda. Tym bardziej, że na lewej obronie Nie pamiętam, kogo mamy na lewej obronie w reprezentacji Hiszpanii. A właśnie, stop, chwila, póki pamiętam, Boże, ja to jestem wariat. Zapomniałem wam pokazać składy w poprzednim odcinku, a obiecywałem, że to zrobię, no więc, no, no więc to robię. Anglia, jak widzicie, tutaj doszedł Rodriguez, tak jak powiedziałem, no i tutaj zawodników mamy, no praktycznie full, jedynie tego prawego obrońcy cały czas nam potrzebujemy, a tak to już mamy niektórych zawodników, których po prostu nie możemy dodać do składu. Reprezentacja Niemiec naprawdę solidnie się prezentuje, mamy tutaj Boatenga, Trappa, no naprawdę jest fajnie, fajnie i Niemcy zdecydowanie są mocną reprezentacją, jeżeli o mnie chodzi, no ale miejmy nadzieję, że będą jeszcze lepszą. Hiszpania, jak widać, same złoto, sa sami złoci zawodnicy, żadnego tutaj srebrnego nie ma. No fajnie by było, jakby wpadła jeszcze jakaś kolorowa karta, złota, złota, przecież złoty mamy, nie wiem, czarna, pomarańczowa, fioletowa, no nie wiem, fajnie by było. A właśnie, a propos lewej obrony, teraz jest Lago, no i zamienia go na Monreal, więc zdecydowanie progres. W Portugalii tutaj tam doszło kilku zawodników, ale tak poza tym to no, no bez szału, no bez szału. Szwajcaria nam się tutaj stopniowo zapełnia i niektórzy zawodnicy są naprawdę fajni i godni uwagi, godni poświęcenia uwagi. Seferowicz, Lichtsteiner, Sommer, Benaglio, no naprawdę, mimo iż ta Szwajcaria jakaś taka niemrawa, no to tak stopniowo się nam kompletuje ta drużyna, naprawdę. Rosja prezentuje się następująco. Reprezentacja Włoch w ten sposób. Tutaj jeszcze nie uzupełniałem podstawowej jedenastki, bo w poprzednim odcinku wpadł nam tylko i wyłącznie Pascal na lewą obronę. No a tak wszystko się prezentuje tak jak w poprzednich odcinkach. Bez zmian. W Belgii też bez zmian. Turcja się prezentuje w ten sposób. No i Francja to jest kolejna reprezentacja, w której mam tylu zawodników, że aż mi się nie mieszczą tutaj w tej, w tym całym zakresie podstawowej jedenastki, ławki i rezerw. No ale też się prezentuje naprawdę solidnie. No i to było tak w miarę, w ramach obietnicy po prostu tego, co złożyłem po, po, w poprzednim odcinku, że zapomniałem zaprezentować. No a teraz już lecimy po raz kolejny z paczkami. Pierwsza paczka po tej przerwie i mamy Bassonga. I to nie jest dobra paczka, ale nie, mamy chwilę, mamy jakiegoś Turka. To jest już lepsze, ponieważ Turcja, no tutaj no nie, nie od razu Turcję zbudowano i na, nasza Turcja też nie od razu zostanie zbudowana. Ale mam nadzieję, że jakkolwiek ona będzie wyglądać. A na razie no to no, no nie wygląda. Chwila, stop, Messi i w środku mamy, mamy kolejny raz Holendra. No Holendrów też jest sporo, ale no wydaje mi się, że, że tak czy siak no nie dobiją oni do tak, na taką skalę do naszej drużyny jak Brazylijczycy. Harry Kane. Czy coś tutaj się w środku znajdzie? Zerknijmy. Lewy pomocnik Giaccherini. Mona mia, pizzeria. Kurde, nawet nie wiecie, jak teraz doceniam swojego pada do PlayStation cztery od Aim Controllers, bo tutaj mam, mam te takie fajne łopateczki, które mi działają tak samo jak X i kółko. Ja sobie mogę na przykład otwierać paczki na PlayStation cztery jedną ręką. A tutaj jak sobie piję ogórcik, no to już, już, już nie mogę jedną ręką, bo tu mi brakuje tej łopateczki, kurde blaszka. No, no, no i nie mogę. Kolejny Holender. Kurde.
I Correa. I Belg. Dobra, Belga dawno nie było. Kurde, powiem wam, że nie obraziłbym się, jakbym znowu trafił jakąś paczkę wypożyczenia, tylko... Tylko żebym teraz tam trafił jakiegoś fajnego zawodnika. Ings! Okej, to jest też dobry napastnik, e, którego już mamy. Okej, to strzeliłem trochę gafę. Za to mamy dwóch Francuzów. A wracając do tematu z tymi paczkami wypożyczeń, no są one naprawdę fajne, bo tych zawodników też możemy wykorzystywać, a tam się trafiają naprawdę konkretni zawodnicy, a nam się trafiają w dzisiejszym odcinku sami Holendrzy, no ja, ja tego nie pojmuję, naprawdę, o, o co chodzi, czy ja przyciągam jakoś te karty, może ja w rzeczywistości emanuję seksem, tak jak mówiłem w, w poprzednim odcinku, tylko dlaczego jak emanuję seksem, to przyciągam Holendrów, to jest, to jest, to jest takie zagadnienie, które nie do końca mi się podoba, no ale dobra, S O, Dorado, no obrońca, którego no raczej sobie nie będziemy, raczej z niego nie będziemy korzystać, tak samo jak z Celeja czy Narwa... Narvaeza, Narvaeza, w sumie z nich tak czy siak nie możemy korzystać, więc... Ale nie będę jakoś ubolewał nad tym faktem. Tak, tak, tak mi się wydaje, że wy też raczej byście nie ubolewali. No ale dobra, bang bang, Griezmann, Okakaczuka. Okakaczuka. Chwila, ja nawet nie zauważyłem. Okakaczuka jest Włochem? Messi, Messi, jakby w środku był Messi. Me- Chwila, stop, kto to jest? Victor Valdés, okej. Bramkarz do reprezentacji Hiszpanii jak najbardziej, bo chyba tam nie mamy jakiegoś najlepszego zawodnika. Ale musiałbym, musiałbym przypomnieć sobie, ja tych składów jako tako nie pamiętam jeszcze dobrze, bo, bo nie zajmuję się nimi jeszcze tak, że składam to wszystko, układam po kolei jak to wygląda, tylko po prostu pakuję tych zawodników do składu. No a tutaj mamy Berga. No to nie jest dobra karta. No i nam zostało już sześćdziesiąt tysięcy końców tylko i wyłącznie do końca. Więc no dosyć szybko to poleciało. Kolejna dwusetka poleciała, teraz mamy Martineza, prawego obrońcę. Eee, duplikat na dodatek, tutaj mamy Bueno. Bueno, no, no nie, no nie, no nie, no nie tacy zawodnicy, znaczy... No są spoko, tylko że już w tym momencie jak mam zapełnione jedenastki takie z Hiszpanii albo coś takiego, a cały czas mi dropi tych samych, tych samych, tych samych średnich zawodników. Tu mamy Kantę po upgrade'zie, no okej, no okej. No ale reasumując to, co mówiłem, jak cały czas mi dropi tych samych średnich zawodników już do reprezentacji, które mam zapełnione tymi średnimi zawodnikami, no to nie jest to fajne, no, no nie jest to fajne. Chwila, kto to jest? Llorente, no Llorente też trafiłem i, i, to, i, to, i to całkiem niedawno. No i o tym właśnie mówię. No ale dobra, bang bang, Lacazette i w środku co? W środku jest Sissoko i Gerso i Coinsy. Okej. Kolejny Brazylijczyk. Rafael, ja go widzę chyba z czwarty raz, no nie wiem. No nie wiem już po prostu. O, teraz nie trafiliśmy żadnej karty. Żadnego zawodnika nie trafiliśmy.
No bosko, no bosko. Messi, Lionel Messi, proszę, czy coś tutaj się nam pojawi ciekawego, jakikolwiek, Argentyńczyk, Zabaleta, no dobra, fajnie. Reina, okej, to jest już lepiej, to jest już lepiej. Boruc, dobra, to jest już fantastycznie w ogóle. Mamy kolejnego Jokera, to mi się naprawdę podoba. Ej, bo Reina, no przed chwilą trafiliśmy Valdesa i Valdes chyba jest lepszym zawodnikiem od Pepe Reiny. No ale Joker jak najbardziej. Jokerów ja będę przyciągał z każdej możliwej strony. To chwila, teraz, żeby mnie pamięć nie myliła, mamy Krychowiaka i, nie, i Boruca i kogoś jeszcze mamy. Kogoś jeszcze mamy i to jest też jakiś non-rare. Eee, ale nie jest to na pewno Borus, Borus, bo nie pokazało mi go w duplikatach. Ale teraz, teraz, no, nie mogę sobie przypomnieć, kogo ja mam w tym Jokerze. Dobra, dwie paczki do końca, więc trzymać kciuki, e, bo tu się nam trafia Sanchez, no i Belg. Belg, no okej. Jeszcze e, jakiś ktoś z Tunezji bodajże tam był, jeżeli mnie moje oczęta nie myliły. No ale teraz mamy ostatnią paczkę i osiemset tysięcy nam zostaje. Tak jest, ostatnia paczka, bang, bang, a tu kto? Myślałem, że Lavezzi, ale jest Piatti. No Piatti, z którego tak czy siak nie skorzystamy, ale mamy kolejnego Jokera. No niesamowicie to nam leci, moi drodzy. Muszę powiedzieć, że o ile nazwisk fajnych nam nie dropi, to Jokery jak najbardziej. Ja się z tego powodu cieszę. No i z reprezentacji Francji to jak widzicie, tutaj mamy zawodników, którzy się już nam nie mieszczą w naszej jedenastce podstawowej, że tak to określę. I nie wiem, kogo bym sobie tutaj mógł wpuścić. Damy sobie Kantę. No a tak poza tym, no to, no, no tak to się prezentuje. Nie wiem, co ja tutaj jeszcze mogę zmienić. Ja dopiero na sam koniec wydaje mi się, że będę rozkminiał te składy ze wszystkimi dostępnymi zawodnikami. Ja mam nadzieję, że wy mi też w tym pomożecie, bo się pomoc na pewno przyda. Do Turcji doszedł nam aż jeden zawodnik, Ostekin. No, no, no ale jest, trzeba się cieszyć, że jest. Do reprezentacji Belgii dwóch zawodników, Fogognoli i Van der Bruggen. Chyba tak, to jakiś szczyl jest chyba, jakiś młodziak, jakiś młodziak, tak przynajmniej sugeruje się po tym zdjęciu. No ale wydaje mi się, że w reprezentacji Belgii zużyjemy sobie trochę naszych jokerów, bo tymi zawodnikami ja na sto procent chcę zagrać, muszę nimi zagrać. W reprezentacji Włoch trafili się nam dzisiaj sami środkowi obrońcy, no i możemy ich sobie tutaj już dorzucić do składu, no ale oni tutaj raczej grać nie będą. Chwila, czy mamy jakiegoś prawego obrońcę tutaj z reprezentacji Włoch? Nie mamy, no więc damy sobie chwila, tak żeby mi się to wszystko później nie pomieszało, na jakich zawodników mam pozycję. Jakich zawodników mam na jakich pozycjach, a na jakich nie. Okej, dobra, teraz to wszystko wygląda już lepiej. No i tak się ta reprezentacja Włoch prezentuje. Rusek nam żaden dzisiaj nie doszedł, więc wszystko bez zmian, tak jak było. W reprezentacji Szwajcarii również bez zmian, ale wrócę sobie do reprezentacji Włoch, bo obawiam się, że strzeliłem straszną gafę, mówiąc, że trafiliśmy tylko i wyłącznie środkowych obrońców, ponieważ miałem tutaj ustawioną aktywną pozycję. Jak dam sobie dowolne, Chwila, stop, nie tak, nie tak dowolne. Jak dam sobie, do, jak dam sobie dowolne, tak jest, no to przecież trafiliśmy chociażby tego Oka Kaczukę. No i ogółem mamy cholernie, cholernie dużo tych zawodników w reprezentacji, w reprezentacji Włoch. Naprawdę aż się nie mieszczą w składzie, wydaje mi się, że teraz się nam nie będą już mieścić. Tak jest, nie mylę się. Tak, dokładnie. Nie mieszczą się nam po prostu już w składzie. Tu jest, mamy pełny skład, mamy jeszcze dwóch Włochów. No i jest zapełnione. Ale ten Okaka Czuka to ja dalej nie mam pojęcia. Ja, jak on może, jak on może być Włochem? No nie wiem. W reprezentacji Portugalii natomiast spore zmiany. Jak widzicie, mamy tutaj Mane, Beto, Wiktora, Witora, nie Wiktora, Rolando. Trafiliśmy Rolando, nawet nie zwróciłem uwagi, a trafiliśmy Rolando. No i no już się to nam jako tako zaczyna prezentować. Nawet powiedziałbym, że bardziej niż jako tako. Jak to sobie wszystko ułożymy, to wyjdzie nam, wydaje mi się, że naprawdę jakiś solidny, taki średni skład z reprezentacji Portugalii. W reprezentacji Hiszpanii po raz kolejny ogromne zmiany. Tutaj mamy Wiktora Valdesa, e, tutaj sobie damy Nacho Monreala, no a tak poza tym to tych zawodników sobie zostawię w jakimś odwecie. No i ewentualnie jak będzie, jak zaistnieje taka potrzeba, no to wtedy ich po prostu zmienię. Chociaż w sumie nawet nie wiem, czy Lopez czy Valdes jest lepszy. Chyba Valdes. Tutaj z tego, co pokazuje nam po statystykach, to lepszy jest tutaj Wiktor Valdes. No więc Wiktora Valdesa sobie zostawimy jak najbardziej, tylko zrobię porządek na ławce rezerwowych. No i tak się prezentuje skład reprezentacji Hiszpanii. W przedostatniej drużynie, czyli reprezentacji Niemiec, bez większych zmian, jak widzicie tutaj tych trzech Niemców nam doszło, no ale ich sobie do naszej jedenastki po prostu pakować tak czy siak nie będę. W reprezentacji Anglii natomiast doszedł nam Gareth Barry, Barker i Delph. Są to zawodnicy, których jak najbardziej mogę sobie tutaj umieścić, bo... No bo tak, tak czy siak ta reprezentacja Anglii jest taka najrówniejsza, rzekłbym. No i na koniec czas dorzucić naszych dwóch jokerów, czyli Artura Boruca oraz Mierzejewskiego. No i tak to się, moi drodzy, prezentuje. Krychowiak, Fabiański, Boruc, Mierzejewski. Czterech jokerów, trzech złotych nieświecących i jeden złoty świecący, więc mamy naprawdę coraz większe pole manewru. Naprawdę. No i moi drodzy, to tyle. Jeżeli się wam podobał ten odcinek, to nie zapomnijcie o kciuku w górę. Ja się z wami żegnam i na razie, moi drodzy. Cześć!